Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Wczoraj wieczorem, 6 października, zostałem poproszony o to, żebym dziś, to jest 7 października, odmówił różaniec przy granicy Polski, jeśli to możliwe. 7 października, święto Matki Bożej Różańcowej. Nie mogę tego zrobić o późniejszej godzinie wraz z innymi chętnymi, z innymi niewolnikami Maryi, więc zrobię to o godzinie 10 przy granicy Polski, tak? Ja jestem na plaży nad Zatoką Pucką. To też jest granica Polski, tylko że morska. I tutaj w tych warunkach bardzo chętnie, bo jest to rzeczą chwalebną, czcząc naszą matkę, panią i królową, właścicielkę, odmówię różaniec. A o późniejszej godzinie, będąc w pracy, też będę pamiętał o łączności modlitewnej wraz z braćmi i siostrami w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna.